Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam pierwszą konfigurację telefonu Realme Pro 12 Plus po zakupie, także zapraszam do oglądania. A więc zaczynając, mamy jak widzicie ekran Witaj, klikamy niebieską strzałeczkę. Następnie wybieramy język, my wybieramy język polski, klikamy dalej. Następnie wybieramy region, my wybieramy region polski, klikamy kontynuuj. Dajemy dalej. Połącz się z siecią komórkową, dajemy dalej. Jak widzicie, teraz musimy dodać nasz internet, bo inaczej nie jesteśmy w stanie zalogować się do Google'a. Więc co musimy zrobić? Połączyć z internetem. Ja niestety nie posiadam hasła do żadnego z tych internetów, dlatego ja dam sobie hotspota. Wpisujemy hasło do hotspota. Dajemy gotowe, zapisz, klikamy dalej. Przechodzimy. Teraz musimy poczekać kilka minut, chwilkę dosłownie, żeby nasz telefon się przygotował. Jak widzicie, mamy teraz kopię aplikacji i dane, my dajemy nie kopiuj, czekamy. Teraz narysuj wzór ekranu blokady, który mieliśmy wcześniej na telefonie, więc raczej warto go zapamiętać. Teraz logujemy się na nasz telefon za pomocą konta Google. Dajemy dalej. Zgadzam się. Teraz nam pobiera informacje o koncie. Usługi Google się teraz czytują. Dajemy więcej, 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 akceptuję. Dajemy Google, klikamy dalej. Ustawiamy sobie hasło, damy sobie wzór. Czekamy 5 sekund, klikamy kontynuuj. A miał być wzór. No to damy sobie pomiń, nie potrzebujemy na razie hasła. Później. Kontynuujemy, dajemy sobie przerwij, otrzymaj przypomnienie. Dajemy sobie gesty. Dajemy gotowe. Dajemy rozpocznij. I takim sposobem jesteśmy w stanie przygotować sobie nową przygodę z naszym nowym telefonem, czyli naszą nową zabawką. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie coś po sobie w komentarzach i co byście chcieli zobaczyć z serii Realme Pro 12 Plus. Cześć!